Witka z tej strony Dimoloso. No i jak zwykle przechodzimy do sklepu. Nie zapomnijcie o kodziku w sklepie Dimoloso. Dzięki śliczne. I lecimy. Co dzisiaj mamy? Zestaw Karate Ko 2000. I mamy skinki. Kto trenuje, ten zyskuje. Starcie dojo. Fajne skiny. Po 2000. Do tego za 1500 mamy. No spoko, 1500. Jak ktoś zainteresowany, spoko. Lecimy dalej. Tu pojedyncze mamy. No to widać, jakie są. Lecimy dalej. Tu też pojedyncze, tak jak wcześniej pokazywałem. Tu mamy pojedynczy 1500. Elitarny Inter Uz. Mamy style do niego, mamy. Zestaw Kra 1700. Styl do lotni. Do zbieraka też styl. Do plecaka też. I do niej mamy również stylówkę. No. Takie coś miałem. Zestaw 1200. A mam to faktycznie. Z sezonu pierwszego, rozdziału drugiego. I tu są zadanka do tego. Pojedynczy 1200. I takie zbieraki za 800. Tu mamy skinka za 1200. Ale styli do niego. Do niej. Ok. Pompałki za 500. Sierżant 1200. Ten mamy z plecakiem za 1200 wraz ze stylówą. Sezon 7.
Zbierak. Emotka. Następna za 200. I następna za 500. I zbierak za 1500. Zestaw Cool Jordana plus zadania. Zadania oczywiście w filmie moim. 1800. Wsad 400. Tu bardzo fajny Jordan też. Pod tablicą 1800. Wraz ze stylówkami. Sezon 9. Słyszałem, że były zadania do tego, ale już nie ma. Fajne, fajne, podoba mi się. Kosze 200. Coś nie działa. Flex. I tu za 500. Koszykarskie sztuczki. Jedziemy dalej. Mary za 1500. Goblin za 2100. To już każdy zna. Mniej więcej. Pojedynczy 1500. Lotnia 800. Zbierak 800. I emotka 200. Pakiet Mechatatko do ratowania świata i wesprzyj Ukrainę. 56,79, technologiczna przyszłość 63,79 i miętowe legendy 106,29 plus 1000 fałdolcy. Nie zapomnijcie również o ekipce. No i kodzik w sklepie. Co 2 tygodnie się restartuje, to pamiętajcie o tym. Dobra, dzięki i elo.